Słuchajcie, widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy starać się zdobyć 5 milionów. Może się nam uda, a może nie. I łoty. Nie okradam? Nie. Poczekajcie, mam jakiegoś delikwenta w mojej bazie. Więc dobra. I oczywiście pamiętajcie, na 50 like to sprzedam. Chyba że ktoś napisze w komentarzu, że mam go dać komuś. Na 5 lajków komuś go dam. Więc piszcie w komentarzach swoje niki. I ogólnie ja już idę kraść. Może leru, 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 leru. Okej. 8, 7, 6, 3.
Leru leru lerule.
Idealnie. Nie proszę. Kurde. To się nie udało, ale może później się uda. O Boże, co on tam ma? Ten, co? To kradnę. 90 sekund, no. Mhm. Ale problem jest taki, że on jakby on jest dobry. I on może wszystko. Nie, proszę, nie, nie, mój tralalero, tralala, nie.
Te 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 saur.
Nie. Nie, no tylko nie to, no. Straciłem tralo, trala, co ja mam teraz zrobić?
Ty, bo coś się zepsuło. O no, jest problem. Co jest? Czekajcie, na chwilę wychodzę z serwera, co jest? Piszcie, ten kto zgadnie, ten kto napisze, jaki brainrot najlepszy był w bazie tamtego jednego, co lognął, ten może mi wymyślić odcinek na Roblox. Co to kurde jest? Leru, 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 leru. Los Bombitos. Aha, chyba mnie wywaliło. Widzowie, coś się odwaliło. Nie wiem co. Ty, ale kradnę Mateo, co nie? Mateo też jest dobry bardzo. Los Krokodylitos.
Mateo.
Kurde, no, mam za słabą sieć.
No, czemu ja mam taką sieć słabą? Sorry, widzowie, za tą sieć, ale jeżeli chcecie Meteo, to dajcie serduszko w komentarzu. A ja dalej staram się zrobić tego Meteo. Nie poddaję się, nie poddam się. O kurde, za 117 sekund. No to nie wiem. Jeszcze piszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony brainrot. Jeżeli możecie, to możecie poproszę zostawić lajka, subskrypcję. Jeżeli nie, to wszystko dobrze. Dobrego, miłego dnia. Cocofanto elefanto.
Neteo. Tracodu cotulu della peladus. Tracodu cotulu della peladus. Della peladus. Tracodu cotulu della peladus. Tracodu cotulu della peladus della peladus. Tracodu cotulu della peladus. Leru leru leru. Leru leru leru. Neteo. Berrini otto Cusini.
No, bo ja kraść z tego bazą, no ogarniam.
Chef Crabracadabra.
Może później, ale na pewno nie teraz. Czemu możemy się postarać ukraść? Cześć, on tam ma na górze. Trallo, trallo. Kaktori popotama. Dobra, to dawajcie, postaram się już kraść. Biorę ekwipunek, sprężynkę, tutaj mieczyk. No i lecimy.
Tylko mu się zaraz baza otwiera.
Cavallo virtuoso.
Kur... Mhm, zajeb... Jak ja mam teraz? I jakby nie wiem czemu. Nie czemu oni w ogóle pilnują w ogóle takiego trolloka? To kradnę zaraz. Kurde. Ale jak? Jak ja mam to niby zrobić?
Leru leru lerule. Cavallo virtuoso. Tralalelo tralala.
Aha, czekajcie, bo mój pies kurde. Aha, siema ja. Nie, to mój pies.
No kurde, no czekajcie. No. Muszę wyczuć ten moment, idealny w ten moment. Muszę chwilę poczekać. To ile czasu jeszcze? 30 sekund, dobra. Widzowie, sorry, że moje odcinki są takie nudne, ale to jest mój trzeci odcinek w życiu.
Los Crocodilitos.
Widzowie, widzieliście to? Ukradłem, udało mi się tak. Wreszcie. Mogę? Wiecie co? Rozdaję Los Crocodilitos. Ten, kto by chciał Los Crocodilitos, niech da suba, lajka i zostawi. A, czekajcie, bez strony. Niech zostawi suba, lajka i napisze w komentarzu swój nick. A ja się z wami już żegnam. Jeżeli chcecie odcinek z Grow Garden, to zostawcie 10 lajków pod tym odcinkiem. Pa!